No cześć, youngmiki, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sobie właśnie zobaczymy, jak działa mój komputer, dokładnie tak, bo już jak wiecie, albo w sumie nie wiecie, bo nie wiem, jaki jest tytuł, ale posiadam już nowy komputer, więc bardzo się z tego powodu cieszę i wszystko właśnie w dzisiejszym filmie wam opowiem, co i jak wygląda i tak dalej, i tak dalej, więc wam bardzo dziękuję, że wpadliście na mój kanał i zapraszam was teraz do giereczek, gierek, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Dobra, więc my lecimy tutaj busem i sobie polecimy na Paradise, bo ta miejscówka znika chyba już jutro, bo tak mi się wydaje, że jutro już są właśnie ostatnie chwile tej miejscówki, więc sobie polećmy na tą miejscówkę, bo jest naprawdę bardzo fajna. Nie wiem, bardzo polubiałem, bardzo mi się podobał tam ten taki motyw kreski. No i lecimy tam sobie na spokojnie. Dobra, my tutaj wylądowaliśmy sobie na miejscówce i jak na razie nikogo nie widzę, więc wam właśnie tutaj mogę wam coś opowiedzieć o tym kompie. Oczywiście specyfikację do komputera raczej wam dam do opisu, jeśli nie zapomnę, więc wszystko będziecie mieli w opisie, jak co i wygląda. Więc, no więc fajowo. I chciałem wam właśnie bardzo też podziękować za to, że mi pomogliście wbić na ten, dzięki temu właśnie, że mi pomogliście szybciej uzbierać na ten komputer, bo gdyby nie wy, to pewnie by to zajęło, no, o wiele dłużej, żeby uzbierać na ten komputer. Bardzo się z tego powodu cieszę, że się w końcu udało i w końcu go już mam tutaj przy sobie i dzięki temu będziecie mieli o wiele lepszą jakość filmów, streamków. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało na streamie, bo odcinki to nie były w takiej tragicznej jakości, ale no na pewno będą i tak, i tak lekko różnicę będzie widać. Na przykład no ja już widzę w gameplayu, że no jest różnica, bo na przykład w lobby mogę się normalnie ruszać, mam jakieś klatki w tym lobby, a tak to miałem nawet ledwo 60, nawet nie 60 klatek miałem, chyba 30 nawet, nie wiem, to strasznie mi skakało, a jak na razie tutaj w lobby miałem 160, więc bardzo się z powodu tego cieszę. No i chciałem wam bardzo podziękować oczywiście, że mi pomogliście. Wszystkie właśnie specyfikacje macie w opisie, bo ja nie będę ich teraz wymawiał, bo no po prostu nie chcę tam walnąć jakiegoś faila głupiego, a pewnie bym walnął. W ogóle Sperko, masz jakąś pompę albo coś? Bo ja mam uspa i kałacha.
Ja mam PMA i kałacha.
O, muszę wyłączyć Facebooka, więc tutaj wyłączę Facebooka. Dobra, już wyłączyliśmy Facebooka i my lecimy sobie zlutować tam jakąś pompkę czy coś, więc pokczamp. Dobra, chciałem was w ogóle jeszcze przeprosić za to, że no była taka króciutka przerwa na moim kanale, no tam 2 dni czy tam 2 dni po prostu nie pojawił się film z powodu takiego, że też właśnie no teraz niestety jest ta głupia szkoła się zaczęła, no i trzeba tam sobie wszystko tam nadrabiać i w ogóle, znaczy nadrabiać, no po prostu się uczyć i robić zadania domowe i takie, no i po prostu nie ma tego, nie ma kiedy właśnie to nagrywać, jestem bardzo z tego powodu wściekły, ale będę się starał jednak, żeby te filmiki były w miarę regularnie na moim kanale, więc spokojnie, spokojnie, powinny się pojawiać co 2 dni o 13, jeśli nie, to pamiętajcie, nie gniewajcie się na mnie, no bo wiecie, wy też raczej chodzicie do szkoły i no i wiecie, jak to wszystko wygląda. Na przykład wczoraj jak właśnie instalowałem sobie Windowsa na komputer, zainstalowałem wszystko, mówię, dobra, instaluję Forta i może uda mi się właśnie na was coś nagrać właśnie z nowego kompa i zasnąłem, jak mi się instalował Forta i wstałem o 6 i takie, halo, dzień dobry? <laughs> I nie wiedziałem, o co chodzi.
I musiałem wszystko, wiecie, no musiałem wszystko właśnie, mówię, dobra, to nagram dzisiaj, żebyście mieli na jutro i żeby było wszystko ładnie wyglądało. No na przykład dzisiaj wróciłem o 16, wy możecie na przykład w komentarzu napisać, o której wy dzisiaj wróciliście. Też jestem ciekaw, bo no wiem, że każdy tutaj ma dużo tych zajęć i w ogóle, więc no. Piszcie, możecie też mi pisać fajne pomysły na odcinki, bo teraz nawet nie mam czasu właśnie też nawet wymyślać jakieś kozackie odcinki, bo nie chcę wam dawać codziennie filmików typu, no nie wiem, nie chcę spamić na przykład serią, kto zrobi więcej killi, a wiem, że się bardzo, bardzo wam się podoba i oczywiście ta seria będzie, chyba nawet za 2 dni będzie odcinek z tej serii, więc oczekujcie, bo wiem, że bardzo ją lubicie, więc spokojnie będzie, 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 tylko nie chcę aż tak, żeby aż tak ona była tak często na moim kanale, żeby się, no nie było cały czas jej. Więc piszcie też w komentarzu tutaj fajne pomysły na ten, no po prostu na filmiki. Dobra, tak w ogóle sobie tutaj latamy, latamy i nikogo nie spotykamy i są nudy jak na razie, więc no tak śmiesznie troszkę. I takie kolejne pytanie do was, co to jest? What the fuck? Nie wiem. Nie wiem, co to jest, proszę mi powiedzcie. Może to od tej kostki jest albo coś takiego, ale no nie wiem. To wiem, że to jest lepki lasek, który jutro już powinien się zmienić, pojawić nowy, więc to wiem, że tu będzie to rift, ale to nie wiem, to może od tej kostki, nie wiem, piszcie w komentarzu. Już za dużo wam dzisiaj kazałem rzeczy wpisać w komentarzu. Dobra, robię dojazd, nie. Jezu, za dużo typów nagle. Nic nie było, a teraz jest... No nie no, czaty, a czaty widzowie, a! No nie, no kurczaczki, nic nie zrobiliśmy w tej gierce, tylko nam się udało pogadać. To nie mogę tak zostawić odcinka i lecimy do następnej giereczki, bo takie coś to nie ma sensu, musimy wygrać na nowym komputerze. Okej, to my się widzimy w następnej giereczce. Dobra, my jesteśmy w kolejnej giereczce i sobie polecimy teraz na wykrzywione miasteczko. Może teraz uda nam się zrobić jakieś fragi na start, żeby to ładnie wyglądało. Tak jak sobie teraz patrzę, to naprawdę chyba jest od tej kostki, ale to i tak jest dziwne. <laughs> Dobra, to my lecimy na Tilted. Dobra, robię dojazd, ale taki mały damage mu daje, że on mnie zabije. Patrz, dubeltuwa teraz wjeżdża. Co? Jak on nie? On ma 5 HP ten chłop. No i Sperko ginie.
Chłop ma 2 HP.
Dobra, nie żyje, ale kurczaki, nie zagrałem za ładnie, czyli nowy komp jednak nie daje skilla. <laughs> Nie no. Jezu, on jeszcze niebieską pompę sobie znalazł, jaki lol.
Ej, chłop ma u mnie 2 HP.
No wiem, idziemy cię podnieść. O, ale go ładnie ominąłem tą pompę, to było ładne. To mi się podobało. No i easy.
To dzięki nowemu kompowi.
Wezmę ci pompeczkę, nie będę niemiły. <gasps> Wow! Nie! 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 Nie miałem co... A! Nie, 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 nie mogę tego tak zostawić. My lecimy do ostatniej trzeciej gierki. Teraz jak już przegramy, no to trudno, ale no nie mogę tak tego zostawić. Dobra, to już jest ostatnia nasza gierka i polecimy sobie na przyjemny park. Przyjemny park jest bardzo fajny, to jest moja ulubiona miejscówka, więc mam nadzieję, że teraz nam się uda wygrać.
Poleciał ktoś?
Chyba tak. Tak. Jest nawet obok mnie.
Zaraz lecę pomóc.
A ja nie mam broni, super. Jak on będzie miał broń, to się złamie. No. Epic, epic, drewno, no. Jak on będzie miał broń, to... O, mam. Dzień dobry.
Dobra, mam taktikala.
Leży. Chodź tu.
Gdzie Miki?
Dostał 70. Maloła.
Drugi też malowa.
Obaj, wszyscy mają loa. No jak? Stary, jak? Mieli totalnego loa mieli.
Dobra, nie wiem.
No naprawdę muszę sprawdzić. Jednemu 11 zostawiłem, a jednemu 59.
Gola gierka. Ja jednemu zostawiłem 60.
No niestety, niestety się nie udało. No dobra, to my się widzimy na pożegnaniu w lobby. Dobra, my jesteśmy już po giereczkach i jak widzicie, no jesteśmy totalnymi botami, nie udało nam się wygrać. Czyli jednak komputer nic nie zmienił, dalej jest totalnym botem. No niestety, niestety, tutaj przypominam wam też na koniec odcinka, żebyście wpisali kod twórcy w sklepie yt-youngmiki, będę wam bardzo wdzięczny. Możecie stawić łapeczkę i subika, będę wam też również bardzo wdzięczny. Wpadajcie też na kanał Sperko, bo też posiada. Ja się będę z wami żegnał i do zobaczenia. Cześć, cześć!